Cześć, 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 siemanko. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie dwudzieste drugie z matury próbnej z matematyki z Operonu z tego roku. Na płaszczyźnie w kartezjańskim układzie współrzędnych dany jest trójkąt A B C, w którym wierzchołek A ma współrzędne jeden, cztery oraz wierzchołek B ma współrzędne pięć, sześć. Bok A C zawiera się w prostej o równaniu sześć x minus y minus dwa równa się zero oraz bok B C trójkąta zawiera się w prostej o równaniu cztery x plus trzy y minus trzydzieści osiem równa się zero. Przez środek boku A C poprowadzono prostą równoległą do boku B C. Wyznaczyć współrzędne punktu, w którym prosta K przeci-, przecięła oś O Y. Zapisz obliczenia. E, ok. Na samym początku to zadanie może brzmieć troszeczkę dziwnie, troszeczkę długie i od-, odechciewa się je robić. Jedyne, co trzeba zrobić, to sobie narysować to mniej więcej w jakimś poglądowym rysunku. To nie musi być rysunek jeden do jednego, który się odnosi do tego zadania, tylko taki poglądowy, na którym będziemy mogli sobie coś tam porysować. Zaznaczmy sobie na początku wierzchołek A. No to wierzchołek A tutaj sobie zaznaczymy, mając współrzędne jeden, cztery, nanieśmy sobie na rysunek, ponieważ ten rysunek nie jest jakkolwiek oz-, nie odzwierciedla tego zadania tak konkretnie, tylko po prostu sobie go rysujemy. Punkt B sobie gdzieś tutaj nanieśmy, będzie miał współrzędne pięć, sześć. Eee, no jest po-, powiedziane, że bok A C zawiera się w prostej o równaniu sześć x minus y minus dwa równa się zero. To jest taka postać ogólna, e, prostej. E, są różne postacie. Jest ta, taka typowa, którą znamy, to jest y równa się ax plus b. I jeżeli to wszystko przeniesiemy na jedną stronę, to otrzymamy tą właśnie, e, postać, którą mamy w zadaniu. W naszym wypadku mamy sześć x minus y minus dwa równa się zero. Z tej postaci, jak sobie wyznaczymy y, czyli wystarczy, że go przeniesiemy na drugą stronę, to już będziemy mieli naszą postać naszej funkcji liniowej, czyli naszej prostej, jaką znamy. Czyli wysa-, przenieśmy sobie, to będzie y to się równa sześć x minus dwa. Taki, taka będzie prosta. To mniej więcej sobie narysujmy, powiedzmy, że to będzie ona tak wyglądała, czyli przechodzi przez ten punkt i nam rośnie. E, I ona zawiera się w boku A C tego trójkąta, czyli gdzieś tutaj będzie wierzchołek C na przykład. On ma tam jakieś współrzędne X C, Y C, na razie ich nie potrzebujemy znać. E, no i sobie napiszmy, że to ta prosta to jest właśnie ta, co jest tutaj, czyli y równa się sześć x minus dwa, to jest wzór tej prostej. Potem kolejną prostą, to kolejna prosta przechodzi przez, e, bok B C tego trójkąta, e, i zawiera się w równaniu cztery x plus trzy y minus trzydzieści osiem równa się zero. To zapiszmy sobie ten bo-, e, te, przez ten bok przechodzi jakaś prosta. Dobra. I równanie tej prostej to jest cztery x plus trzy y minus trzydzieści osiem równa się zero. Tak jak mówiłem, żeby wyznaczyć tą postać, którą znamy podstawowo z lekcji, wystarczy tego y sobie stąd wyznaczyć, więc przenieśmy sobie wszystko na drugą stronę, ponieważ w ten sposób nie, nie będziemy mieli minusa przy y, czyli będzie trzy y równa się minus cztery x plus trzydzieści osiem.
No i teraz to wszystko sobie podzielimy przez trzy, ponieważ chcemy y wyznaczyć, to będzie y się równa minus cztery trzecie x plus trzydzieści osiem trzecich. To powinno się podzielić i to chyba nam da nawet y, szesnaście, no to da nam jakiś wynik, to tak zostawmy na razie, e, to, to nie ma znaczenia, zostawmy sobie to tak, e, czyli tutaj y równa się minus cztery trzecie x plus trzydzieści osiem trzecich i tak na razie zostaje. Dobra. I mamy wyznaczyć współrzędne punktu, w którym prosta K przecięła oś O Y. Dobra, prosta K tutaj tak troszeczkę to nie jest powiedziane, to jest ta, która wychodzi jakby, to jest to ostatnie zdanie, przez środek boku A C, czyli przez środek gdzieś tutaj, przeprowadzono prostą równoległą do boku B C, czyli to musi być jakaś prosta, która jest równoległa do tego boku B C, czyli ona będzie wyglądała mniej więcej tak na naszym rysunku. I to jest ta prosta K. No i ona ma oczywiście wzór tak jak każda typowa prosta, czyli ax plus b jak funkcja liniowa. I ten rysunek nam się przyda do tego, ponieważ na nim już wszystko widzimy, co musimy znaleźć. I musimy znaleźć ogólnie tego całego y, ten wzór tej funkcji e, liniowej. To nie jest ciężkie, jeżeli sobie narysujemy ten rysunek, bo to, co już wiemy, to to, że ta funkcja, ta prosta k, musi być równoległa do, tej, do tego boku B C. Ten bok B C zawiera się w prostej tej y równa się minus cztery trzecie x plus trzydzieści osiem trzecich. To stąd wiemy, że żeby proste były jakkolwiek do siebie równoległe, to A jeden tej prostej, na przykład L i K, to A jeden musi być równe A dwa, czyli współczynnik kierunkowy prostej L musi być taki sam dosłownie, co współczynnik kierunkowy prostej K. Wtedy te dwie proste są do siebie równoległe. Czyli żeby nasza prosta K była równoległa do tej prostej, co przechodzi przez odcinek B C, to A musi być równe po prostu minus cztery trzecie, takie samo jak jest w tej drugiej prostej. Czyli teraz zaktualizujmy sobie nasz wzór, czyli to będzie minus cztery trzecie x plus b. No i teraz to, co jeszcze potrzebujemy, to jest nasz, e, <clears throat> nasze b. Musimy nasze b wyznaczyć. W jaki sposób to b możemy wyznaczyć? E, na samym początku wiemy, że ta prosta K przechodzi przez środek A C. Środek A C, odcinka A C możemy sobie wyznaczyć. Wiem, że to jest ten środek, to znaczy sobie, że to jest S, ale wiemy też, jak te współrzędne środka policzyć tego x i y, ponieważ dla współrzędnych środka naszego x liczymy w sposób taki, że to jest średnia arytmetyczna tych dwóch x'ów, które leżą naprzeciwko, czyli w tym wypadku, może zapiszę, to będzie wiadomo, o co chodzi, dodajemy sobie do siebie współrzędną x-ową punktu A, czyli to będzie X A, dodać współrzędna x-owa punktu C, czyli X C, bo to jest, chcemy wyznaczyć środek odcinka A C, czyli musi być A i C, i dzielimy przez dwa. I dokładnie tak samo to działa w przypadku Y.
Że to będzie Y A plus Y C dzielone przez dwa. I to będzie nasz punkt. Więc żeby policzyć sobie X S, to musimy dodać do X A, dodajemy X C. Więc żeby to jeszcze policzyć, to musimy po pierwsze wyznaczyć ten punkt C. W jaki sposób możemy ten punkt C wyznaczyć? Najprościej wystarczy te dwie proste do siebie porównać. Prostą, nazwijmy sobie ją L, żeby było jakkolwiek można się do niej odwołać, i M. Czyli teraz, jeżeli przyrównamy do siebie prostą L i prostą M, to otrzymamy ten punkt przecięcia. W takim wypadku chcemy je przyrównać do siebie. No to wiemy, że prosta L ma taki wzór, prosta M ma taki wzór, więc teraz je do siebie przyrównujemy. Więc sześć x minus dwa równa się minus cztery trzecie x plus trzydzieści osiem trzecich. Co teraz trzeba zrobić? No x na jedną stronę, to jest y, równanie li liniowe, więc tutaj nie ma żadnych problemów, i reszta na drugą i sobie to jakoś policzymy. Tu mamy tak, będzie sześć x plus cztery trzecie x równa się e, trzydzieści osiem trzecich plus dwa. E, po lewej stronie będziemy mieli siedem i jedna trzecia, a to będzie po prostu dwadzieścia dwa trzecich x równa się, tutaj nam się zrobi plus dwa, czyli będzie plus sześć do mianownika, czyli czterdzieści cztery trzecie. Trójka nam się skróci obustronnie i możemy sobie obustronnie przez dwadzieścia dwa podzielić, czyli będzie, że x równa się dwa po prostu. Wiemy, że współrzędna x-owa punktu C to jest dwa, ponieważ to jest ten punkt przecięcia. To teraz, żeby policzyć sobie współrzędną y tego punktu, wystarczy do któregokolwiek równania, czyli do prostej L czy do prostej M, podstawić x równego dwa. Najprościej chyba będzie do prostej L, ponieważ tutaj nie ma ułamków. Mamy, że y to się równa sześć razy x, x podstawiamy tego X C, czyli dwa, minus dwa to będzie dziesięć. Czyli nasz punkt C ma, ma, to jest punkt dwa i dziesięć. Jak to już wiemy, to teraz możemy postawić do naszego środka, czyli X A to było jeden, dodać X C to było trzy dzielone na dwa i druga współrzędna to było cztery, czyli Y A, dodać dziesięć Y C dzielone na dwa. Z tego nam wychodzi punkt, że S ma współrzędne dwa i siedem. Przepraszam, tu by było dwa, czyli to będzie e, trzy drugie i siedem. Tutaj źle zapisałem, tutaj było dwa. Współrzędna x-owa punktu C miała dwa. Wartość, czyli będzie trzy drugie i siedem. Teraz jak to wiemy, tak, że punkt S ma takie współrzędne, no to wystarczy sobie podstawić ten punkt do naszego wzoru w prostej K.
Czyli za y postawimy siedem, za x postawimy e, trzy drugie i otrzymamy to, ile nasze b wynosi. Więc postawmy sobie ten punkt e, i wyjdzie nam tak. siedem równa się minus cztery trzecie razy trzy drugie i plus b. I z tego chcemy nasze b wyznaczyć. Żeby to b wyznaczyć, to na początku możemy sobie tutaj jeszcze skrócić przez dwa, czyli tu będzie dwa, tu będzie jeden, a tutaj przez trzy. I zostanie nam proste równanie siedem minus dwa, siedem równa się minus dwa plus b, czyli b równa się dziewięć. W takim razie już nasz, nasza, końc, nasza końcowa postać, e, znaczy równanie prostej k to jest y równa się minus cztery trzecie x plus dziewięć, czyli z tego wynika, jeżeli dobrze pamiętamy, jeżeli mamy prostą liniową, lini-, funkcję liniową określoną takim wzorem, to nasz b, ten, współczy-, ten wyraz wolny, oznacza, w jakim punkcie nasza funkcja przetnie się z osią O Y. I to jest o, to właśnie, o co nas pytają, czyli jeżeli na przykład nasza funkcja e, przecina się z osią Y w punkcie trzy, to znaczy, że b będzie równe trzy w takim wzorze, czyli na przykład by było, nie wiem, dwa x plus trzy. Jeżeli przecinałaby się w minus dwójce, to by było tam jakiś inny wzór, na przykład, nie wiem, i minus x minus dwa, bo ten, to b musi być takie samo jak ten punkt przecięcia z osią Y, y. Lecz jeżeli tego nie pamiętamy, to jest pierwszy sposób i na tym byśmy już kończyli zadanie, czyli odpowiedzią byłby punkt zero, dziewięć, ponieważ oś y znajduje się dla x równego zero, czyli na tej kresce takiej pionowej. E, a drugi sposób, jeżeli tego nie pamiętamy, to byłoby po prostu do tego wzoru podstawienie sobie za x zero, no bo tak jak powiedziałem, oś y znajduje się na tej pionowej kresce, czyli dla x równego zero. Podstawiam sobie do tego równania i będzie, że y to się równa minus cztery trzecie razy zero plus dziewięć, czyli y równa się dziewięć i też nam wychodzi punkt zero, dziewięć i taka jest nasza odpowiedź.